Idziemy przez most.
Tam masz, zobacz na prawo.
Lecimy przez most. Tam jest most kolejowy i w oddali widać następny most. Jak go teraz zwą?
Świętokrzyski.
Most Świętokrzyski. Tu w dole widać Wisłostradę.
Tu zjeżdżamy na Wisłostradę.
My zjeżdżamy na Wisłostradę?
Tak.
O, co ty tak kombinujesz?
Podjeżdżasz do parku.
Tak, tak. Wisłostradą pojadę z Sanguszki. Tam podjadę.
E, przepraszam, ja sobie żurek zamówiłem, a to jest chłodnik po, lite, chłodnik po litewsku, tak?
Tak.
To...
A, bo, a, no to siadam. Dobrze, jestem na Starówce teraz, bo Asia do mnie...
Mamy jeszcze pół godziny.
Tego? Gdzie bierzesz to?
Prawo. I Janusz, co tam dalej jest? Ulica Aleje Jerozolimskie, tak?
To, to są... No tam daleko tak. A to są te pawilony.
Na prawo.
Tak.
Ten, ten to już jest w głębi już.
To jest z głębi ulicy Świe...
Tu kiedyś akwarium było, nie wiem czy pamiętasz.
Dom meblowy Emilia. Też na ulicy Świętokrzyskiej, na, na rogu ulicy Świętokrzyskiej i Emilii Plater. No to nowoczesne budynki zostały zbudowane.
Tak.
A na ulicy Twardej jest, tu jest zachowany budynek na Placu Grzybowskim, tak jak był.
A na prawej I Emilii.
Przy oryginale.
Oryginalny.
Słynna restauracja żydowska na Placu Grzybowskim. Widać, że przyjechała wycieczka jakaś z Izraela. Teraz rzućmy okiem w kierunku ulicy Próżnej.
Takich właśnie domowych, drobnych rzeczy. I galanterii domowej drobnej.
To w, w kafle. Gdzieś tutaj jest na samym rogu restauracyjka. No i dochodzimy, i dochodzimy do ulicy Grzybowskiej. Tu ładny taki mały park, przy nim nowo, nowe, nowoczesne budynki, ostatnio zbudowane.
Aż do Róży Gili, tą panoramę tych wysokich budynków. Trzy.
Budynek na górze to jest P Z U, tak? Budynek telekom-, Telekomunikacji Polskiej. Jesteśmy na ulicy Jana Pawła drugiego. Co nowego zostało wybudowane? To róg e, ulicy jakiej, przepraszam, Świętokrzyskiej i Jana Pawła drugiego.
Świętokrzyska.
No tu jest nowoczesny budynek niedawno oddany do użytku rok temu. Jedźmy w lewo. No i tutaj tak skromnie wychodzi z tego kąta czubek Pałacu Kultury. No i tu sławetna Hala Mirowska, która tak samo jak stała, tak stoi do dzisiaj. Ja tu kiedy...
A ten to jest też słynny, bo to jest pałac.
Jaki pałac tam jest?
A ja zapomniałem.
Rzut okiem na ulicę Jana Pawła drugiego, czyli dawna Marchlewskiego, w kierunku ulicy Solidarności, dawna Świerczewskiego. Muranowie przy kinie Muranów, które istnieje już tutaj chyba od czterdziestu lat. Ale dzięki Technika jest otoczona jakimś grubym wałem.
Że Politechnika.
Wiejskiej Waryńskiego. Tu się praktycznie też nic nie zmieniło.
Na placu Zbawiciela i w tym kierunku, w którym się patrzymy, jest plac Konstytucji, a my się przyjdziemy. To jest trasa Łazienkowska, ulica Oleandrów, plac Unii Lubelskiej. Doszliśmy do placu Zbawiciela i kierujemy się w kierunku placu Konstytucji. Relikwie socjalrealu jeszcze pozostały. Przypominają nam stare czasy. Pofilmujemy, co się da. A plac Konstytucji jest na rogu jakaś nowa firma. Kiedyś tu był Hortex, to jest teraz, do której od czasu do czasu chodziłem, a dzisiaj jakieś biura.
Cukiernia.
No i Cepelia na rogu, tak jak jeszcze za komuny była Cepelia i do dzisiaj jest Cepelia.
Tam jest Cepelia, tu była jeszcze za komunizmu.
No już jesteśmy przy prawie przy Pałacu Kultury. Domy centrum. No i nieśmiertelne kino Relaks przetrwało do dzisiejszych czasów. Centrum Warszawy. Centrum. Idziemy trochę dalej i znajdujemy się przed kinem Atlantyk. Filharmonia Narodowa.
Tak, tak.
McDonald's.
No, jak ty masz dentystę na... No, no, to jest mój pierwszy. No.
Jesteśmy na rogu Marszałkowskiej i Królewskiej. Szybko przylećmy. Ogród Saski, ulica Królewska.
I mi się niedobrze robi, jak jestem głodny.
Sądy. Jesteśmy na rogu ulicy Solidarności Żelaznej. Kawalerka na piątym piętrze.
Małgotek smakuje.
A nie z piwem. Nie no.
Znajdujemy się na ulicy Powstańców Śląskich. Ulica Człuchowska.
Tu chodziłam na, na zakupy.
Znajduj... Chodziliśmy tutaj na zakupy, to jest ulica Powstańców Śląskich. Ciągle stoi, dwadzieścia sześć lat minęło.